Trzy obowiązki rowerzystów, o których warto pamiętać. Ustępuj pieszym na pasach. Jeśli jedziesz po ścieżce rowerowej, pamiętaj o ustąpieniu pierwszeństwa pieszym na przejściu dla pieszych. Dokładnie tak samo jak w przypadku prowadzenia samochodu. To Twój obowiązek, a nie uprzejmość. Piesi natomiast nie powinni wchodzić bezpośrednio pod jadące rowery. Korzystaj ze ścieżki rowerowej, jeśli jest dostępna. Temat wałkowany dłużej niż pas ruchu na kursie prawa jazdy, chociaż tysięczne powtórzenie nie zaszkodzi. Tak, jako rowerzyści mamy obowiązek korzystać ze ścieżki rowerowej, a nie z ulicy. Oczywiście, jeśli występuje ścieżka, a nie ulica. Zwolnij przed przejazdem rowerowym. Pamiętaj, że pierwszeństwo masz dopiero, gdy znajdujesz się na przejeździe rowerowym, a nie dojeżdżając do niego. Dzięki temu dajesz kierowcom czas na reakcję, co zwiększa nie tylko ogólne bezpieczeństwo, ale przede wszystkim Twoje. Na szczęście większość rowerzystów zna te przepisy i się do nich stosuje, natomiast warto je przypomnieć dla początkujących. A Ty co sądzisz o przepisach rowerowych? Są sensowne, zbyt surowe czy zbyt łagodne? Daj znać w komentarzu, bo jesteśmy ciekawi Twojej opinii.